Cześć kochani, witajcie już w dwunastym vlogmasie, kochani. Zagadka na dzisiaj jest taka. Co mówi Lesław, gdy spotyka znane twarze? Co? I Lesław? Kochani, dzisiaj nic ciekawego się nie działo. Praca, potem do takiej drugiej małej pracy i do domu. Zacznijmy sobie dziś od kalendarza. A właśnie, jak jesteśmy przy kalendarzu, to pokażę wam, jakbyście kupowali już taki sam za rok, co zrobić, żeby się kawy nie przewracały. Spauzować je kartonami. I tu mamy te pozostałe kawy. A tu mamy co? To jest ten karton. To po prostu go wsadzamy i kawy nie będą się potem przechylać. No jak już otworzyliśmy kalendarz kawowy, to zacznijmy sobie dziś od wylosowania kawy. Mam. Kawa na dziś to będzie kawa o smaku Pumpkin Spice. Cappuccino Pumpkin Spice. A dzisiejsza czekoladka to dwunaste okienko. Gdzie jest? Dobra, mam. Dzisiejsze okienko to takie jajko. A to będzie jajko tak. To jest ta karmelowa, co już znane. Teraz znowu patyczek. I melodia już wam znana. A tam kawa cappuccino, to powiem wam, że ocena jej to dziewięć na dziesięć. Mam.
Co się trafiło na dziś? Kochani, super siódemka za dwójkę. No to idę po nią. Kochani, mamy już super siódemkę. No to kochani, co teraz? No drapanie. Ciekawe, czy będziemy mieli jakąś siódemkę. I kochani, mamy siódemkę. Ciekawe jeszcze jak tylko jaka wygrana. Dwa złote czy inna? I kochani, dwa złote. Kochani, zdrapka się zwróciła. Dwa złote mamy wygrane. Super. Kto się cieszy ze mną? To kochani, wiadomo, łapka w górę. Szkoda, że siódemka nie była na zielono. To wtedy byłaby podwójna wygrana. Czyli cztery złote. Widzicie? Zdrapki to fajny biznes. Szczególnie, że jest ich dwadzieścia cztery. To przed nami jeszcze, kochani, ile? dwanaście zdrapek. Ciekaw jestem, ile dokładnie przeznaczy na ten szczytny cel. No to co, kochani? Wiem, że krótki vlogmas dzisiaj. pięć minut już jest po. No to co, kochani? Trzymajcie się i do dzisiaj. Znaczy już tak, bo już jest równa godzina północ, gdy kończę nagrywanie. No to cześć, kochani.